Plan dzisiejszego programu jest taki, że najpierw będzie część koncertowa. Tutaj młodzież zaprezentuje nam kilka pastorałek, natomiast później niestety trzeba będzie przypomnieć sobie kolendy. Ja wiem, że większość tylko pierwsze zwrotki zna i trochę refrenu, ale trzeba będzie sobie e, przypomnieć, dzięki, e, aby to e, uczynić, każdy z nas może sobie wziąć taki, taką ściągawkę.
Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki? Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Do stajenki, do stajenki, gdzie leży maleńki? Do stajenki, do stajenki, gdzie maleńki Jezus? Zawieja i beznadzieja, złota Jerozolima, a w biednym Betlejem Pani syneczka w gruncie pobiła. Idę, ale do szopy zawieje, tej nocy Pan przybył. Nie dowiedz z księgami, gdzie mędrcy świata. Do szopy, do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Do szopy. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Pastuszkowie mali, pastuszkowie mali, w polu ten czas spali, w polu ten czas spali. Gdy anioł z północy, gdy anioł z północy światło z nieba toczy, światło z nieba toczy. Ale mi się podobało.